Dzień dobry, zapraszam do wysłuchania 17 odcinka na kanale Znalezione Przeczytane, na którym przychodzę dzisiaj do Was z nową książką. Na początku jednak chciałabym Was trochę przeprosić za mój dzisiejszy głos, dlatego że w ostatnimi dni moje zatoki zostały zaatakowane przez jakiś paskudny wirus, więc mogę mieć trochę problemy z mówieniem. Natomiast bardzo chcę nagrać dla Was ten odcinek i mam nadzieję, że mi się to uda. A dzisiaj przychodzę do Was z książką historyczną. Z tym, że to nie jest typowa taka naukowa książka historyczna, ani tym bardziej nie jest to powieść historyczna. Gdyby klasyfikować to jakoś gatunkowo, to jest coś pomiędzy, powiedzmy, taką historyczną literaturą popularną, naukową, a esejem historycznym. Jeśli oglądaliście mój ostatni book haul, 15 odcinek na kanale, to ja tam prezentowałam ten tytuł Briana Porter-Szucsa Całkiem Zwyczajny Kraj, Historia Polski bez martyrologii. Wtedy byłam na samym początku tej lektury, natomiast teraz przychodzę do Was już zupełnie, zupełnie na świeżo. Wczoraj skończyłam czytać tę książkę, no i myślę, że jest o czym mówić. No to jestem już po intro, z herbatką, bo myślę, że ona mi się w tym odcinku zdecydowanie przyda. Kochani, cóż to jest za książka? Całkiem Zwyczajny Kraj, Historia Polski bez martyrologii. No oczywiście jest to opowieść o ostatnich 250 latach naszej historii. Do kogo jest skierowana ta książka? Trudno powiedzieć, do kogo ona jest skierowana. Ja może spróbuję powiedzieć, dla kogo ona może być ciekawa. To jest książka, która wydaje mi się może być ciekawa dla osób, które chociaż trochę interesują się historią, przynajmniej historią współczesną. Nie historią taką od wojny do wojny, od władcy do władcy, dygnitarza do dygnitarza, tylko bardziej taki rys rzeczywiście oprócz spraw politycznych, to też rys kulturowy, społeczny, w tej książce też zdecydowanie obyczajowy. Myślę, że jest to książka, która zaciekawi przede wszystkim osoby, które nie są za bardzo przywiązane do bardzo takiej mesjanistycznej wersji naszej historii, przynajmniej tych ostatnich 250 lat. I książka, która będzie też ciekawa dla osób, które są zainteresowane spojrzeniem z zewnątrz na naszą historię, bo autor nie jest polskim historykiem. Brian Porter-Szucs to jest amerykański historyk, który na co dzień wykłada na uniwersytecie w USA w Michigan. Publikował już sporo na temat Polski, wydał sporo monografii, wydał też całą serię artykułów naukowych poświęconych fenomenowi polskiej religijności, więc jakby gdzieś tam jego więzy z Polską nie są od wczoraj.
Ma zresztą korzenie polskie od strony matki. Bywa regularnie w Polsce od końca lat 80. Często są to dłuższe pobyty. Wiem, że też mówi płynnie po polsku. Natomiast książkę oczywiście napisał w języku angielskim i została ona wydana przez wydawnictwo Filtry w tym roku w tłumaczeniu Anny i Jana Dzierzgowskich. A więc spojrzenie z zewnątrz. I z czym tutaj do nas przychodzi taki ktoś, kto patrzy na naszą historię z zewnątrz, nie okiem polskiego historyka. Ja się zainteresowałam, powiem Wam, tą książką głównie z uwagi na ten podtytuł Historia Polski bez martyrologii. Nie ukrywam, że był dla mnie bardzo ciekawy, ale też pierwsze wzmianki, pierwsze takie zapowiedzi wydawnictwa na stronie były dla mnie interesujące. One tam w takich krótkich notkach mówiły o tym, że autor obala szereg mitów dotyczących historii Polski. No więc byłam bardzo ciekawa, jakież to mity Brian Porter-Szucs bierze na tapet. Ja sobie wybrałam trochę tych stereotypów, z którymi rozprawia się autor i takich najciekawszych dla mnie. I o nich będę chciała Wam parę słów powiedzieć. Chyba pierwszy mit, z jakim rozprawia się w sposób dosyć spektakularny autor w tej książce, to jest mit takiego wielkiego zbiorowego cierpienia Polaków w czasie zaborów. I my do takiej narracji jesteśmy przyzwyczajeni, przede wszystkim w szkole, bo wynosimy to z podręczników, ale też w takim szerszym publicznym dyskursie, że oto rzeczywiście po 123 latach niewoli, ciemiężenia narodu polskiego i polskiej kultury, odrodził się kraj niepodległy Polski w roku 1918 i się tak bardzo mocno podkreśla to straszne, ponadstuletnie cierpienie. I autor tutaj sprytnie zadaje pytanie o podmiot tego cierpienia. Tak naprawdę, kto w zasadzie cierpiał? Kto najbardziej ucierpiał na rozbiorach? Czy na przykład polski chłop, czy jego sytuacja była jakoś drastycznie różna przed zaborami i po zaborach? No i tutaj odpowiedź jest bardzo prosta. No otóż nie. No, tak naprawdę stan chłopski rzeczywiście, jeżeli można powiedzieć, że na zaborach, to raczej coś zyskał, bo w gruncie rzeczy przez dziesiątki lat był stanem najniższym w tej hierarchii społecznej, ciemiężonym przez szlachtę, przez magnaterię i w zasadzie zniewolonym. Tutaj nie trzeba jakiejś szerokiej wiedzy historycznej, żeby to wiedzieć. I w zasadzie, gdyby nie zabory i sprawa narodowa w XIX wieku, do której trzeba było też chłopów zaangażować, to myślę, że chłopi by się nie wyemancypowali. I to jest taka prawda, która Niby wydaje się oczywiste, jak się zna historię, ale ta perspektywa, którą tak wprost tutaj przedstawia Brian Porter-Szucs, ona tak bardzo jednak uderza taką swoją prawdziwością. Podobnie autor pisze, i to też bardzo mi się podoba, zwraca uwagę na inne mniejszości, mniejszości niespołeczne, a bardziej, no, można powiedzieć, narodowe. Mówi tutaj na przykład o mniejszości żydowskiej, która też w zasadzie państwowo była obojętna i czy polscy Żydzi żyjący w pierwszej Rzeczpospolitej jakoś specjalnie ucierpieli bardziej na tym, że państwo polskie zniknęło z mapy? Nie, myślę, że tutaj też bardzo dużo faktów można znaleźć na takie potwierdzenie, że oni byli raczej państwowo obojętni i też raczej interesowali się swoim losem czy swoim bytem bardziej w kontekście pogorszenia swojej sytuacji, wolności ekonomicznej, więc jeśli zaborca rzeczywiście gdzieś tam wkraczał w te dziedziny, no to wtedy bardziej byli tym zainteresowani, więc nie było jakiegoś wielkiego cierpienia, a przecież wiemy, że odsetek Żydów zamieszkujących też pierwszą Rzeczpospolitą no, był niemały. Kolejny mit w ogóle dotyczy samej drugiej Rzeczpospolitej, bo to też jest kwestia bardzo ciekawa, jaki mit czy stereotyp mamy w głowie, myśląc o tych czasach międzywojnia, bo one nam się kojarzą jako no, taki piękny czas właśnie po odzyskaniu niepodległości. Wreszcie Polska powraca na mapę w tej bardzo sprzyjającej sytuacji geopolitycznej wówczas, po I wojnie światowej. No i w zasadzie jest pięknie, cudownie, obok siebie żyją różne narodowości, my mamy system demokracji parlamentarnej i tutaj autor, muszę Wam powiedzieć, że przychodzi z garścią bardzo bolesnych faktów i bardzo szybko obnaża tak naprawdę takie prawdziwe oblicze drugiej Rzeczpospolitej, o którym my jakoś tak bardzo chętnie jednak nie lubimy głośno mówić. Przede wszystkim autor zwraca uwagę na to, jak bardzo druga Rzeczpospolita była krajem biednym. Przede wszystkim w stanie chłopskim, jak skrajne to było ubóstwo, ale też nie tylko, bo też tutaj są przywołane fakty dotyczące też bardzo trudnej sytuacji w małych miastach. Jest przywołana plaga bezrobocia, bardzo trudna, skrajnie trudne warunki życia robotników w miastach. Plaga na przykład analfabetyzmu. Na przykład na tej ścianie wschodniej, na mapie oczywiście drugiej RP, sięgał on nawet ponad 50%. No o tym się oczywiście trochę mniej przyjemnie może mówi, bo zdecydowanie lepsza jest narracja o właśnie tej takiej bogatej mieszance kulturowej, tym tyglu narodowościowym. Natomiast no, autor rzeczywiście zwraca uwagę na to, że mamy tą skłonność do niepotrzebnego uromantyczniania tej epoki, takiego koloryzowania i też przywołuje No jednak problemy dotyczące tolerancji, zwłaszcza lata 30. I też końcówka lat 30., z czym Polska borykała się. A co jest ciekawe, tutaj chciałabym Wam powiedzieć, że dosyć śmiałe ze strony autora jest porównanie tak naprawdę II Rzeczpospolitej i jej problemów z mniejszościami narodowościowymi do Stanów Zjednoczonych. Przeczytam Wam tutaj jeden fragment. Przed II wojną światową wielu białych protestantów, których przodkowie wywodzili się z Wysp Brytyjskich, uważało się za jedynych prawdziwych Amerykanów i odmawiało tego miana katolickim imigrantom z Europy, i nie mówiąc już o Afroamerykanach, Latynosach czy Azjatach. O tyle po II wojnie światowej idea amerykańskości zaczęła rozszerzać się na tyle, że objęła katolików. Natomiast w przypadku pozostałych grup etnicznych, rasowych rzecz ma się cały czas do dziś inaczej. Afroamerykanie, Latynosi wciąż muszą walczyć o pełne uznanie. I tu jest jeszcze takie ciekawe wtrącenie. I tak jak wciąż istnieją w amerykańskich miastach dzielnice, w których słyszy się jedynie hiszpański, polski czy mandaryński, podobnie w Polsce pozostałoby wiele miejsc, w których jidysz czy ukraiński dominowałyby w życiu codziennym. Taka komparatystyka historyczna, powiedzmy, to jest coś, co się bardzo często w tej książce pojawia i muszę powiedzieć, że jestem nawet pełna podziwu dla autora, dlatego że on, wypowiadając się jako Amerykanin na temat sytuacji w Stanach Zjednoczonych, no pozostaje też taki bardzo wyważony i bardzo chłodny. Autor, wskazując nam też szereg przykładów ze swojego no, rodzinnego amerykańskiego podwórka, zwraca też nam uwagę na taką pewną przypadłość, którą mamy, a mianowicie analizowanie naszej historii tylko i wyłącznie z tej naszej tutaj wewnętrznej perspektywy. Pokazuje nam, jak ważne, istotne jest jednak patrzenie z takiej skali bardziej globalnej, czy powiedzmy z lotu ptaka. I mówi tutaj, podaje też taki przykład ekspansjonizmu Hitlera i III Rzeszy z lat 30. Autor no, taki troszkę tutaj strumień zimnej wody nam serwuje, mówiąc, że natura polityki okupacyjnej tak naprawdę nie była niczym nowym. Ona była może precedensem w Europie, natomiast na skalę globalną nie. I tu znowu sięga po przykłady ze swojego amerykańskiego podwórka, mianowicie pokazuje losy rdzennej ludności amerykańskiej, która została wymordowana przez białych osadników, albo podaje jeszcze ciekawszy przykład, a mianowicie przykład Konga belgijskiego. I takie spojrzenie globalne pozwala nam tak jakby zobaczyć trochę inaczej ten ekspansjonizm hitlerowski, nie widzieć tylko Polski jako tej wyjątkowej, jedynej ofiary tego ekspansjonizmu, którą oczywiście Polska była, natomiast tak jakby Europejczycy czy Amerykanie no zawsze traktowali mapę świata jako szachownicę, na której przesuwali sobie pionki i warto jakby patrząc przez taką perspektywę globalną Nadać temu takie znamiona, jakkolwiek by to strasznie nie brzmiało, pewnej zwyczajności. Nie byliśmy jedynym narodem, który na skutek takich ekspansjonizmów w historii dwudziestowiecznej Europy cierpiał. Gorąco Wam też polecam rozdziały poświęcone tym czasom współczesnym. Jeśli chodzi o PRL, to podoba mi się, że autor, opisując no, różne skrajności komunizmu, socjalizmu, pokazuje również w krzywym zwierciadle taką kapitalistyczną propagandę. I też tutaj po raz kolejny wykazuje się takim tym zmysłem porównawczym, jako Amerykanin, który no, w tych latach 80. już bywał w Polsce, ale też widział, że trochę na tej samej zasadzie działało to w bloku zachodnim i w duchu takiej zimnowojennej narracji, w sposób zupełnie odkształcony i taki absurdalnie nieprawdziwy pokazywano kraje bloku wschodniego w Ameryce. Jeśli chodzi o czasy współczesne i to, co się zdarzyło w Polsce od roku 89, też bardzo mi się podoba, bo to jest takie, wiecie, bardzo wyważone, chłodne, takie mało hura optymistyczne, bym powiedziała. Autor zresztą przedstawia tutaj ten wątek, rozpoczyna w bardzo ciekawy sposób, analizując strukturę opozycji antykomunistycznej, kiedy opowiada właśnie o tych dysydentach, intelektualistach, ludziach, którzy mieli bardzo dużo kontaktów z Zachodem, którzy, no, można powiedzieć, byli po 89 tak zwanymi elitami, ale też mówi o tej drugiej stronie wywodzącej się bardziej z ruchu robotniczego, o takich aktywistach, na przykład z Solidarności, czy też o Kościele katolickim. Bo potem snuje ten wątek w taki sposób, że gdzieś tam ta opozycja jednak, siadając do rozmów przy okrągłym stole z władzą komunistyczną, była wewnętrznie podzielona, tylko tego nie było wtedy widać. Ja Wam jeszcze chciałam też odnośnie tej symboliki okrągłego stołu na koniec coś zacytować, jak autor mówi, że tak naprawdę my nie mamy symboliki zwycięstwa, że ten okrągły stół nie kojarzy nam się, tak jak na przykład Niemcom mur berliński, z końcem jakiejś strasznej epoki i z jakimś wielkim zwycięstwem. I tu jest taki bardzo znamienny fragment. Wreszcie w 1989 roku nie świętowano, bo nie było jasne, kto wygrał i na czym dokładnie polega zwycięstwo. Polacy nie spodziewali się raczej, że ich życie nagle się poprawi, skoro PZPR została pokonana. Mieli rację. Kraj wpływał na nieznane wody. Trudno było ocenić, czy to właściwy czas na radosną celebrację.
Takich spostrzeżeń jest sporo i to jest duża zaleta tej książki, że można przełamywać takie właśnie truizmy, czy takie bardzo schematyczny sposób myślenia. Książkę gorąco polecam. Dla mnie to była bardzo ciekawa lektura. Myślę, że będę chętnie do niej wracać. 31 maja, czyli w poniedziałek, jest premiera audiobooka, więc jeśli przerażacie się, no bo to jest cegła jednak 600 stron i tematyka historyczna, ale jeśli coś Was zainteresowało z tego, co dzisiaj powiedziałam, to może warto sięgnąć po audiobook, bo wtedy kilka godzin i książka przesłuchana, albo przynajmniej kilka rozdziałów, które Was, powiedzmy, mogą bardziej zainteresować. Wydawnictwo Filtry moim zdaniem świetnie się uplasowało obecnie na rynku. To jest młode wydawnictwo prowadzone przez dwie bardzo energiczne, pełne pomysłów kobiety, które w pewnym momencie zostawiły swoje dotychczasowe kariery, bo słuchałam kilka wywiadów, podcastów z nimi i postanowiły właśnie wydawać książki. I plasują się tymi swoimi wyborami, powiem Wam, w takiej trochę grupie wydawnictw, powiedziałabym, niszowych, takich jak Książkowe Klimaty, czy na przykład Charakter, na pewno Wam znany, czy chociażby Tajfuny. Idą sobie taką drogą, wybierają te tytuły bardzo, bardzo ciekawe. Także duże podziękowania dla wydawnictwa Filtry, a Wam duże podziękowania za cierpliwość i uwagę. Mam nadzieję, że po książkę sięgniecie ci, którzy nie czytali, a ci, którzy czytali, to bardzo chętnie posłucham Waszych opinii i komentarzy. Mam nadzieję, że się podzielicie. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na kolejny odcinek.